Cześć, Filip Gontarz z OSEC-a. Super impreza, świetnie, świetnie dopisaliście. Przyszliście tutaj, no prawie 500 osób się zarejestrowało. Impreza od samego początku, co to jest AI, począwszy do najgłębszych tajników technicznych, na czym to postawić, gdzie i w czym nam to pomoże. Będzie bardzo wiele prelekcji. Będziemy mówić zarówno do fajnych dzieciaków zainteresowanych, jak i do głębokiego biznesu, który będzie chciał najnormalniej w świecie wyciągnąć z tej imprezy jak najwięcej się da wiedzy i ciekawych pomysłów, jak przegonić konkurencję.
Opole wpływa na rozwój IT. To też uzasadnia realizację tego projektu PNT Experience, ale nie byłoby tej konferencji, gdyby nie wsparcie takiej instytucji jak Opolskie Centrum Rozwoju Gospodarki, jak Bank Gospodarki Krajowej, jak partnerzy, którzy IBM Polska, Arrow, inni, OSEC, to są wszyscy liderzy polscy, jeżeli chodzi o zmianę w sektorze IT. To, co jest najważniejsze dzisiaj, myślę, to to, co myśmy udało się zrobić, to a więc połączenie nauki i biznesu i technologii, a więc to, co jest w DNA parku, bo mamy równolegle trzy sceny. Mamy scenę dla Branżowego Centrum Umiejętności w telekomunikacji, co było tydzień temu otwierane, a więc potrafimy i chcemy kształcić młode osoby właśnie w tym sektorze, bo nie byłoby rozwoju sztucznej inteligencji, jeżeli nie ma zaplecza technicznego i osób, które to realizują. Mamy przykład z ostatniego tygodnia, gdzie został uszkodzony światłowód pod Morzem Czerwonym, gdzie giganci mieli okropne problemy, duże w kontakcie ze swoim sprzętem, ze swoimi rozwiązaniami i zarządzaniami fabryki. To jest ten element, który buduje, że Opole stawiło na dobry sektor rozwoju. Drugi element jest element warsztatów praktycznych, a więc informatycy, pracownicy firm mogą przeszkolić się z systemu zabezpieczenia, migracji danych, backupowania, a przede wszystkim mamy tą scenę główną, gdzie te znane osobistości ze świata IT będą mieli swoje prelekcje.